Płaszcz Templariusza. Guardian Angel. Teraz to lecą. Teraz to lecą. Guardian Angely. Jeszcze talizman jest.
Nie mogę.
Jak nie... O, gida mamy, dobra. Nie mogę, bo gid. 36 można zostawić. No to trzeba wrócić. Dobry drop. Dobry drop. Guardian Angel i git 36. O, ziemny duch. O, mamy. Jest święty Graal. Jest święty Graal. Jest święty Graal, ziemny duch. Spirit Keeper to będzie, prawda? Spirit Keeper. Duchowy strażnik, tak jest. Do świętego Graala. GG. Pięknie. Na jedną godzinę, jak będzie jeden wpadał, to naprawdę jest super. 33 itemy do świętego Graala. Brawo. Brawo. Czemu nie nosisz Thunder Charma? A po co, jak tu nie ma... Tutaj nie ma Colt. Niszczycielski hełm. O, dobra, tego nie mam. To jest na bank do Graala. GG. Jest. No nie mam niszczycielskiego. Mam tam zdropione. Po wyglądzie widzę, że nie miałem czegoś takiego. Uuu. No i dobra. Ostrze z rogu demona. Demon's Horn. To jest to rzadkie. O tak. O tak. Zajebiście. No dobra, już jeszcze nie zidentyfikowałem, ale już sprawdziłem. Ostrze z rogu demona i to jest rzadkie. <clears throat> Jednak są super prastare tunele. <laughs> To jest tam, nie wiem, powiedzmy w top 30 tych rzadkich, coś takiego. Dobra, czekaj, poświęćmy mu chwilę. 3 do okrzyków, 3 do mistrzostwa, 1 do... Ogólnie staty ma słabe, no ale jako kolekcjonerski, nie? No i dawaj coś, Andy, może coś rzucisz w końcu. Jest pierścień. Jest pierścień. Uwaga na pierścień. Uwaga. Bulkatos. Jest Bulkatos i to czwórka. Dobra, Bulkatos 4. Mam dwie trójki na razie znalazłem, ale jest Bulkatos 4. Dobrze. O, Andy, my best friendy. Cóż tym razem? Pancerna płytówka, czyli Talarasza. Kurde, ma chyba dużo obrony. Widać, że ma dużo obrony i ona dodaje ile? 400. 937? Tak, 931, 939. Więc to jest bardzo... No, 941 jest maksymalnie. 941. Jest tutaj dobry, dobry roll na obronę.
Dzięki.
Hydra Bow. Hydra Bow. Windforce. Mamy Windforce'a. O tak. Windforce. Windforce. Chodź, tutaj sobie staniemy, odpakujemy go. Hydra Bow. Najlepszy łuk unikatowy w grze. O dziwo nie mam tego krótkiego łuku zwykłego wybij oko, ale mam Windforce. 250 zwiększone obrażenia. Dość sporo. Chyba że jest rolka na 300. Czekaj, musimy to sprawdzić. Aha, tu nie ma rolki po prostu, dobra. Jest do maksymalnych obrażeń. 296 to jest na poziom. Coś tu się roluje, 6-8 mana, jest 7. No i to tyle. No tylko mana się roluje. O dobra, czyli po prostu potężny łuk. Nie wiem, chyba tu trzeba zrobić dziurę i Shaela wstawić, co? Ale ładny. Potężne obrażenia. No, jest szybki. Damy tu jeszcze chyba Shaela się wsadza, żeby był jeszcze szybszy. No bo obrażenia ma bardzo duże. Wykrada manę, odrzuca wrogów. Mhm, nice, nice. Jest święty Graal. Dawaj, zapisujemy do dropów. Brakuje 31 itemów do świętego Graala. Amulet. Jeszcze może coś. Obrońca. Obrońca to wnętrznościowiec, ale uwaga, amulet. Oko Etlisza. Też do świętego Graala. Też mi brakuje. Dosłownie ostatnia Andy. No przedostatnia, jeszcze jedną chyba zdążę zrobić. Przed chwilą Hydra Bow poleciał. Przed chwilą był Windforce i teraz jeszcze Oko Etlisza. Oko Etlisza na koniec. Jeden do skilla na 15 poziom. Zajebisty amulet. Fajnie by też było na przykład zabić Andariel, no ale nie no, farmimy Mefista, trzeba... Uuu, co to... Uuu, jest! Jest! Jest święty Graal i to jaki? Patrz, co to jest. O kurde. To jest to i to jest mega rzadkie. Wszyscy już wiedzą, co to jest. Shadow Dancer. Oh fucking yeah! Tancerz cieni. Nie wiem, jakie tu są rolki, nie będę tego sprawdzał. Te buty albo dla zabójczyni, albo w ogóle. No, kolekcjonerski tancerz cieni, Shadow Dancer. Bardzo ładny item. Bardzo rzadki. Jeden z tych najrzadszych, także GG. Także GG. Tutaj jest Meduza, Aegis i tam jakieś gówno, no tego nie będę sprawdzał. GG. A tu mamy co? Tu jest piaskowy kształt będzie, tak? Tak. GG. Tancerz cieni. Mhm. Mhm. Daj go jeszcze tak wypolerujemy. Najlepsze dropy. Święty Graal brakuje. 29. Tancerz cieni. Shadow Dancer. Ale dropło. Ale to siadło teraz. Oh my. 29 itemów. Brawo. O to chodzi. O to chodzi. Partyzana złota.
Pajęcza szarfa. GG. Z rady pajęcza szarfa. Zobaczmy, jaki roll na defa, bo tylko to się roluje. Dobra, GG. Dobry, dobry drop. Siatka arachnidów, najlepszy pasek dla wszystkich casterów. Good job. Amulet, zagadkowy miecz, wirujący kryształ. No, teraz poleciało. Teraz poleciało z rady, ładnie. Zagadkowy miecz, lodowy wiatr, znowu. To już wyrzucam. Dobra, pokaż tu. W końcu będzie uczeń. Talrasz. Piąty Talrasz. Chyba piąty amulet Talraszy. Zero amuletu ucznia. <clears throat> I kolejny amulet zielony. Uwaga, w trakcie walki. Szósty Talrasza. Przed chwilą był piąty, teraz jest szósty Talrasza. Niesamowite. Amuletów ucznia zero. Dwa pod rząd, łącznie chyba już 6 zdropionych.